Witajcie, widzowie. Kasia, ja z Kasią właśnie wybrałem się na spacer i właśnie zobaczyliśmy coś naprawdę niespodziewanego.
Naprawdę.
Jakoś tak dziwnie liście spadły, ja nie wiem, jakoś tak kolorowo się zrobiło. I wiecie, co ja znalazłem? Wiecie, co ja znalazłem? Podejrzane koty, to one musiały to zrobić. O nie, idzie! A! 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 No właśnie, bo nas nawiedzą, musimy uważać! Zobacz, co robi! A!
Uciekaj! Let's go!
A!
Run, run!
A, poślizgnąłem się! O nie, to czarny kot zrobił! Nie mogę, moja noga!
Nie, to tafla!
No co on robi w ogóle? A!
Opętane są!
No.
Pomocy! Ale tak dziwne koty.
Tak w ogóle jeszcze powiem, że koty musiały się naprawdę nas dziwnie gapić.
Ej, no, to było susi.
Dobra, pa.
Pa.